Witam serdecznie, z tej strony Jacobs i zapraszam do kolejnego odcinku z gry MrPrepper z dodatkiem Animal Farm. Dobrze, zaczynamy kolejny dzień. 17. Dzisiaj przyjdzie inspektor, niestety. Także musimy mieć to na uwadze. Dlatego może schowajmy nóż na razie. Ok. I teraz tak, jedzenie jakieś mamy jeszcze. Coś tu mamy. Niedużo, ale coś mamy. Dobra. Musimy znaleźć okulary dla Boba i mleko. Zbadać kamerę. Właśnie, jak tą kamerę mam zbadać? Czy tutaj można... Gdzie ja ją dałem w ogóle? Zbadać można. Jest zepsuta. Nie chce się włączyć. Będę potrzebował przy tym czyjejś pomocy. Na pewno ktoś w tym mieście będzie umiał naprawić kamerę. Znajdź kogoś, kto naprawi zepsutą kamerę. No fajnie, dobra. Pójdziemy tak. Możemy sprzedać sobie jeden ametyst. Pójdziemy do naszej zielarki na chwilę. Jenny. Jenny, Jenny. Może zrobimy sobie coś do jedzenia, ale nie mamy tyle jagód. Dwie się zebrały, dobra. Rozmawiaj. Hej kwiatuszku, czy masz już to, czego potrzebuję? Nie, nie mam. Niestety. A, czyli najpierw muszę jej dać to 20 owoców guarany, dobra. Dobra, zrobimy tak. Poszukamy czegoś do jedzenia. Miałem pułapki ustawić. Kurde, dobra. Zobaczymy tutaj, czy coś się złapało. Jedną mamy ustawioną. Jeden ogon, dobra.
Ok, wrócimy na farmę. Pójdziemy te pułapki jednak ustawić, bo mamy je ze sobą. Ok, weź te drzewo od razu, jak już tu jesteśmy. 5 jagód. No jednej jagody brakło, żeby zrobić sobie koktajl, raczej no, ten smoothie do jedzenia. Dobra, idziemy z powrotem. Czy on podniósł mi pułapkę? Nie, myślałem, dobra. Na farmę. Osiągnięcie. Pracownik miesiąca dostałem na Steamie, ok. I teraz tak. Kozy jeszcze nie można wydoić. Ustawimy te pułapki. O, co? No, farma się naprawiło się sama? Nie ma już dziury. A ja nie naprawiałem chyba. Dobra. Gdzie te pułapki mogę ustawić? Tutaj gdzieś? Tak, tutaj można, dobra, okej. Postawimy je tutaj. Zrobione. Przydałoby się wrócić jutro i je sprawdzić. No dobra, tak też zrobimy. Zadanie zaliczone. Kurde, no ale nie można wydoić tych kóz. No dwie kozy brakują, żeby zrobić tą misję. No nic, trudno. A mają jedzenie? Jedzenie mają, dobra. To teraz co by tutaj zrobić? Znajdź kogoś, kto naprawi kamerę. On raczej nie będzie potrafił naprawić kamery. No i co to było? Po prostu parę dzikich zwierząt. Wszystko w porządku, Will. Poustawiam parę pułapek i powinniśmy mieć problem z głowy. Tylko uważaj, gdzie chodzisz. Nie chcę, żebyś dał się złapać w jedną z pułapek. Och, za kogo ty mnie masz? Będę uważał, wiadomo. No i dobra, gitara. Idziemy z powrotem. Wieczorem pójdziemy na złomowisko.
Weź wszystko, dobra. Ugotuj sobie smoothie. Zbierzemy wodę. Jak tam nasze guarany? Jeszcze nie zrobiły się. Dobra. Odłożymy tu na razie wodę. Nie jedz tego na razie. Zdrzemnij się. 20 owoców. Kartę znaleźć, okulary. Dobra. Dom Boba, delikatesy. Czym oni? 50 za omlet. Nie mamy pomidorów niestety. Kimsi. Grzyby, woda, pieprz i sól i szkło. To byśmy mogli zrobić. 3 potrzebne. <clears throat> Inspektor. Kurde. Przykryj to. Zapomniałem, że on tu dzisiaj przychodzi. Dobra, zdejmij ten hełm na razie. Plecak to chyba może być, ale dobra, na wszelki wypadek zdejmiemy wszystko. Otwieramy. No dobra. Dawaj szybciej. No i wszystko ok? Wszystko ok, dobra. Zużycie wody jest odpowiednie. Wszystko jest gitara, dobra, możemy iść. Ja miałem zobaczyć właśnie, czy możemy zrobić te kimchi, czy coś tam. Potrzebujemy do tego wodę. I co tam jeszcze było potrzebne? Pieprz i sól. Grzybki to są marynowane, dobra, ale kimchi też możemy zrobić. Pieprz i sól i gdzieś tu miałem tutaj chyba. Mamy 7 sztuk. Dobra, to weźmiemy więcej wody. Albo nie. Weźmiemy grzyby i kapustę.
Ach, gościu. Załóż ten plecak z powrotem. Weź tą kapustę. Daj mi więcej wody. I gotujemy. Nie zupę, nie zupę. Robimy tak. Marynowane grzybki. Ale mamy jedno szkło tylko. <gasps> To żem porobił, dobra. To żem porobił. Ale już wiem, co trzeba zrobić. Właśnie, sprawdźmy, ile tu potrzeba do tej budowy. Przecież zapomniałem, że my tu po coś jesteśmy. Odwróć. 50 kamienia. Ile my tego mamy? 27, czyli na razie nie zrobimy. 10 szkła. Czyli dużo kamienia nam jest potrzebne. Ok, odwróć. Nie, nie, nie! Dobra. Ej, dobra, odkryj to. Odkryj to. Trzeba po prostu do kopalni iść. O, tu woda się skończyła. Dobra, przed chwilą odłożyłem. Tutaj weźmiemy 20 metalu, pięknie. I teraz sobie przetopimy ten kamień. Dobra, przetop to. Przetopimy sobie na szkło. Będzie szkła. Dobra, ok. Będziemy mieli szkło, będziemy mogli robić rzeczy, będziemy mogli handlować. Tylko tak, potrzebuję teraz wody. Nie tutaj, tutaj schowałem. 5 sztuk. Te przyprawy odłóż. Zjedz sobie to. Pójdziemy podlać te guarany. No, dawaj. Dobra, dobra, pójdziemy do góry. Szybko, bo na złomowisko nie zdążymy. Co tutaj przyszło? Dwa listy. Dobra. Weźmiemy, zaraz poczytamy, tylko idziemy na złomowisko. No, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Okej. Siema.
Hej, kto tam jest? Witaj, jestem Prepper, jestem swój. Bob mnie tu przysłał. Ach, Bob, ten stary łajdak. Co on teraz porabia? Opiekuje się kopalnią, jest kopalnikiem, jeśli jest coś takiego. Może być, jeśli chcemy, żeby było. I dobrze, że zostaje w kopalni. Pewnie nie docierają tam chemtrailsy, szum i fale kontrolujące umysł. Okej. No więc Bob powiedział, że naprawiasz broń, między innymi. Mam zepsuty rewolwer. Mógłbyś na niego spojrzeć? Daj mu to. Tak, pewnie, ale mogę prosić o coś w zamian? Dawaj, zobaczę, co da się zrobić. Jakby to wytłumaczyć? Z tymi wszystkimi falami dookoła pomyślałem, że mógłbym zainstalować jakąś ochronę na swojej chałupie. I może mieć też jakiś środek ochrony osobistej. Więc chcesz, żebym... No skoro to fale, chciałbym, żebyś przyniósł mi trochę folii aluminiowej. Przynajmniej tyle, żebym sobie nią wyłożył szałas. Ach, tak, folia. Uniwersalna ochrona przed kontrolą umysłu. Mogłem się domyślić. Rozumiesz to? Świetnie. Tak, a jeszcze zanim pójdę szukać folii, jest jeszcze coś. Zauważyłem, że masz tu trochę samochodów. Masz tu coś bliskiego bycia na chodzie, żebym spróbował to naprawić i uruchomić? Mam, jak najbardziej. Jeszcze jak. Możesz się swobodnie rozglądać i próbować. Jeśli uda ci się coś naprawić, to jest twoje. A, i przy okazji, jeśli chcesz pohandlować, tak jak to robimy w Marikaville, to jestem otwarty. Mam paliwo, złom i amunicję. No wiesz, standard na złomowisku. Świetnie, dzięki. To do zobaczenia później. Co to do cholery jest? Szum? Dobra, możemy handlować teraz z Joe. Okej, spoko, spoko. Cześć, piesek. Piesek. Pójdziemy zobaczyć, czy on tu coś ma ciekawego. Biały talerz. Mogę podnieść? A, ja mogę mu zwinąć talerz. Dobra. Mamy talerzyk, dobra. Ukradliśmy talerzyk. Mamy tu jakieś auto. A jednak nie. Dobra, ale tu mamy jakąś furmankę. Napraw. 20 metalu. O kurde, panie. Dobra, na razie zrezygnujemy jednak. Dobra, wracamy, ale mamy odkrytą, dobra. Mamy odkrytą złomowisko. Zobaczmy teraz, co my tu możemy handlować. Sprzedawać możemy nóż i kilof. Dwa drewna, dwa metalu. Za 20. O kurde, komputer.
I strzelba. Możemy sprzedawać oczywiście. A kupywać topór, toporek i amunicję. I metal. Dobra. Toporek kupimy sobie oczywiście. I weźmiemy sobie ze 20 amunicji na razie. Zobaczymy. Jeszcze broń nie działa, ale zobaczymy. Dobra. Dobra, dobra. Okej, spoko. Talerzyk mamy, rozmontować możemy. Dobra, trochę kamienia by się zdało. To weźmiemy to, przerobimy. Jak zdążymy. Demontuj. I tą kłodę. Dobra, i poczytamy te listy, co to przyszło tutaj. Ej, gdzieś ty to dał? Gdzieś ty to dał? Dobra. Drogi Mr. Prepper, uwaga, ponieważ nasz wspaniały kraj ma pewne problemy z dostawami energii, agencja planuje zacząć kontrolowanie domowego zużycia elektryczności. Pamiętaj, że wysokie zużycie może wyglądać podejrzanie. Trzymaj się, z poważaniem, Minuteman. No super, elegancko. Bardzo mnie to cieszy. Jeszcze będą prąd sprawdzać. Drogi Mr. Prepper, krótkie przyjacielskie ostrzeżenie. Agencja chce zwiększyć intensywność inspekcji. Weź pod uwagę, że mogą zaglądać do twoich szafek i przygotuj się na to odpowiednio. Z poważaniem, Minuteman. No nie, no jeszcze w szafkach będą grzebać. No to teraz fajnie. Musimy coś zrobić, żeby to stąd usunąć, bo jak zobaczy gościu, że mam kury w szafce, <laughs> to będzie grubo, no. Dobra. Dobra, dobra. Trzeba to w ogóle wszystko rozmontowywać jutro. Idziemy spać. Jeden ogon szopa jest do sprzedania jeszcze. Okej, 18 piątek. Nie będzie wody pojutrze i po pojutrze. Przytrzymaj lewy kontrol, żeby przyspieszyć czas. No tak, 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 tak. Też tak robimy. No dawaj szybciej, szybciej, szybciej. Coś tu przyszło znowu. Siekiera nasza przyszła, okej. Dobra. Siekiera przyszła. Coś miałem zrobić. Dobra. Tu owoce się już zrobiły jeszcze, nie. Montujemy to, montujemy. Jedzenia by się zdało. O, to miałem sprzedać. Jedzenia. Jedzenie, jedzenie.
Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Nie ma jedzenia. I jest lipa. Bo nie ma jedzenia, brakuje jedzenia. Dobra, ugotuj sobie zupkę marchewkową. Zjedz sobie. Dobra, pójdziemy to raz, dwa jeszcze opchniemy. Czy można to sprzedać? Tutaj nie. O, tu możemy sprzedać. Marynowane grzybki. 31, no i tak to można żyć, dobra. Tu jeszcze ten ogon. Tu ryby tylko. Licznik Geigera muszę znaleźć gdzieś w ogóle. Nie wiem jeszcze gdzie, ale dobra. Znaczy, domyślam się, że na złomowisku będzie, ale to jeszcze nie ten moment chyba. Dobra, talerzyk możemy zdemontować. Kamień też. Dwa pudełka. I jeszcze dwa pudełka. Gdzie ta siekiera nasza? Bo teraz sobie zrobimy takie coś, że jak rozmontujemy siekierę, to się nauczymy ją wytwarzać. I dlatego se zrobimy z powrotem siekierę. Dobra. I gitara. Czy wędkę można też? Wędkę też można demontować, nauczyć się. Kilof mamy? Nie mamy kilofu. To już uczymy się kilofu. Demontuj. O. I montuj. Dobra. Nożycze, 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 nożycze. Nożycze też nie umiemy. To szybko ją się nauczymy. Czy nie? O kurde, chyba nie. Chyba, żem coś popsuł. Nożyc nie możemy montować? Chyba, że tutaj. O, są, dobra, udało się. Może już były, tylko nie zauważyłem. Dobra, nie ten rozdział. Dobra, na razie wszystko. Wędkę później sobie nauczymy się robić. Te paliwo, szafkę trzeba w ogóle zrobić, żeby to pochować gdzieś. Tu mamy bronię, tu mamy to. Tu mamy to, dobra. Drzemnij się. Do lasu byśmy skoczyli, bo muszę zobaczyć, co potrzeba do naprawy na kolejny poziom. Przydałoby się zdobyć coś do jedzenia w ogóle.
I dlatego bym sobie od pani tutaj zamówił 3 przynęty na pewno. Pójdziemy do tego lasu. Trzeba na coś zapolować. Wyposaż się kij. Dobra, lecimy. Poziom trzeci. Co potrzeba do naprawy? 10 plastiku, 20 metalu i podnośnik. O kurde, plastik 7. No to już na razie nie naprawimy. Dobra, jest tu jakieś zwierzątko? Tej guarany weźmiemy sobie, podniesiemy. Nie ma zwierząt. Ona 20 chciała. Nie wiem, ile tam urośnie z tych 4 drzewek. Ale może trochę dozbieramy, będzie szybciej. Podnieś, podnieś, podnieś. No jakieś zwierzę by się przydało. O, jest wilk, dobra, chodź tu. Dasz coś? Nie dał nic. No to bogato. To bogato. Podnieś tu. Czy tu już nic nie ma, dobra. Idziemy dalej. Tutaj mamy gondolę. Czy coś w niej będzie? Ja już tu byłem, dobra, okej. Jest jakiś wilczek? Jest wilczek, chodź tu. Też nic nie dał, no nie. Co to za zwierzęta? Dobra, jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj i tu mamy gondolę. Czy ja tu byłem? Czy nie byłem? Byłem. No to niedobrze. No już cię męczy, wiem, 20 jest, wiem, wiem. Ale tutaj jeszcze sobie podniesiemy drzewo. Tu już nic nie ma. Dobra, czyli potrzebujemy 10 plastiku, żeby naprawić tutaj windę.
Podnieś jeszcze to drzewo. I to. Ile mamy tej guarany? 16. Kurde, 4 brakło i byśmy to mieli. Tylko czy ja ją schowam teraz gdzieś? Mam miejsce. O, weszła przynęta, przyszła, dobra. Dobra, tutaj do lodówki mamy miejsce. Mamy miejsce, ok, dobra. 16 mamy. A to się zrobi... Kurde, wody brakło. W tym tempie to nam wody braknie, bo nie mamy wody za 2 dni. Nie będzie przez 2 dni wody w ogóle. Trzeba by zrobić pokój, wiadereczka jakieś. Dobra, tutaj mamy już jedzenie jakieś. Dobra, popatrzmy, co my tu jeszcze możemy sklecić sobie. Tak, żeby nam się lepiej żyło. Generator by trzeba zrobić. A ile mamy metalu? 31. O właśnie, a zrobił się, szkło się zrobiło? Tutaj to jest. Zrobiło się. 27 szkła. No kurde, teraz to można sobie robić rzeczy. Dobra. Dawaj do kuchni. Teraz zrobimy taki myk, że zrobimy sobie to i zrobimy sobie to. Weźmiemy sobie wody i gotujemy. Gotujemy. Czegoś nie wziąłem. Przypraw. No tak. Przypraw i tak. Możemy sobie zrobić grzybki. Zaraz nam padnie gościu. Grzybki i może z kapusty kimchi czy coś to. Kimchi. Kimchi. Dobra. Idziemy spać, bo już marudzi stęka. Kapustę odłożymy. Jutro zrobimy sobie więcej rzeczy, więcej ugotujemy. I będziemy mieli albo... No, nie tutaj. To nie wiem, czy to się psuje w tych słoikach, ale na wszelki wypadek tutaj schowię na razie. Sól. No i pójdziemy do kopalni, zobaczymy, czy nam się tam sól wydobyła już. Dobra, idziemy spać. A ja dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!